Znajdujemy się w drugim co do wielkości w Polsce centrum targowo-konferencyjnym Expo Mazury, mieszczącym się w Ostródzie. Jest to centrum, które swoją powierzchnią obejmuje ponad 50 tysięcy metrów kwadratowych pod dachem i jest największe w północnej Polsce. Staramy się w tym miejscu organizować różnego rodzaju imprezy targowe, konferencje, kongresy. Wynikiem współpracy z grupą PGZ i MON-em są obecne targi.
Szanowni Państwo, pierwsze historyczne targi proobronne uznaję za otwarte. To rzeczywiście jest znaczący dzień dla polskiej armii, a mam nadzieję, że i dla Polski. Pierwsze targi proobronne. Duża rzecz. Te targi są niezwykłe także dlatego, że nigdy dotąd nie zgromadzono takiej ilości najnowocześniejszego sprzętu proobronnego. Za to serdecznie dziękuję organizatorom, ale także producentom, polskim producentom, polskiemu przemysłowi, który jeżeli będzie dobrze zarządzany, jeżeli będzie dobrze ustawiony, może naprawdę być fundamentem siły polskiej armii, ale może także skutecznie konkurować na rynkach zagranicznych.
Bardzo nas to cieszy, że Polska Grupa Zbrojeniowa mogła wnieść taki wkład i mogła się przyczynić do tego. Bliska współpraca z naszym głównym klientem, z Wojskiem Polskim, to jest tak naprawdę zrozumienie naszego klienta, także my musimy być bardzo blisko. Jesteśmy jednym z głównych dostawców dla polskiego wojska. Cieszy nas bardzo to, że dzisiaj jesteśmy jakby postrzegani to i taka jest potrzeba, żeby większość produktów była po prostu z Polski. Tą współpracę uważamy po prostu za kluczową.
Kadeci, przedstawiciele polskich klas mundurowych i organizacji proobronnych. Przywiodło was to, co jest najprostszym, najstarszym i najgłębszym żołnierskim pozdrowieniem, odpowiedzią na pozdrowienie, ku chwale ojczyzny. Odbudowujemy dzisiaj polską armię, a wy jesteście solą tego procesu. Cieszę się, że równocześnie z waszą tu obecnością odbywają się targi Pro Defense. Cieszę się też z tego, że odbędziecie tutaj kongres organizacji proobronnych. Raz jeszcze za obecność dziękuję. Jesteście nadzieją polskiej armii.
Ta konferencja ma swoje znaczenie o tyle, że traktujemy jako konferencję bardzo praktyczną. Ma swój wymiar naukowy, zostaną opublikowane materiały z tej konferencji, tak jak na każdej konferencji typu akademickiego. Natomiast istotne jest, że liczymy na wypracowanie tutaj pewnych pomysłów, które da się przełożyć na funkcjonowanie ruchu proobronnego.
Serce miękkie, ciało jak skała. Serce miękkie, ciało jak skała. Ty zwiadowcę pokochała. Ty zwiadowcę pokochała.
Bo jak każdy ruch ochotniczy ma on swoje ogromne zalety, zapał tych ludzi, nieliczenie się z kosztami, chęć do działania i aktywności, ale też jak każdy ruch ochotniczy jest dosyć nieskoordynowany, dosyć zróżnicowany i trudno wypracować tu jeden kierunek. Właśnie gdyby udało się taki kierunek wypracować, gdyby udało się go wskazać i gdyby był on atrakcyjny, to liczymy, że zostałby przez te ugrupowania podjęty. Na ile rozwinie się ruch proobronny, trudno powiedzieć. No, niemniej widzimy dynamikę taką, że klas mundurowych jest coraz więcej, organizacji z mniejszą dynamiką przybywa, ale za to ich poziom wzrasta. W związku z powyższym, dołączając do tego ogólne uwarunkowania krajowe i zewnętrzne, ten ruch jest potrzebny i życzliwość ze strony Ministerstwa Obrony raczej spowoduje jego, mam nadzieję, konsolidację i wyższy poziom, a nie odwrotnie. Dlatego sądzę, że perspektywy są dobre.